Widzowie, tutaj ja Młody Kiecioś i dzisiaj y, robimy samochody na drift z Szymim A F H cztery.
Siemano!
No, no. Więc zaczynamy, widzowie, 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 widzowie.
No, no.
One years later. Widzowie, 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 widzowie.
Dobra, nieważne. Ja losuję sobie autko.
Dobra, ja też już idę do festiwalu. Taki początek był specyficzny, bo naszymi ulubionymi driftowozami, prawda?
No. Dobra, ja losuję, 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 losuję.
Dobra, i to będą niespodzianki. To będą po prostu niespodzianki.
O ja to...
Wiem, wiem.
Ej, ciężko będzie, ciężko!
No będzie ciężko, wiem.
Ej, ja mam mega ciężko. Czekaj, jeszcze raz se polosuję. Nie wiem, dobra, nieważne, losuję, ja nie wiem jak.
Losuję, ja nie wiem jak.
Ej, każdy ma dwie szanse, dobra?
Nie wiem bardzo jakie chcę zrobić na drift.
Dobra, nie wiem, co ja robię, nie wiem, pstrykam, patrzcie, jak ja robię to, widzowie, ja mam zamknięte oczy.
Na pewno na, na,
Mercedes! Uuu, będzie fajnie, Mercedesik mam na drift zrobić.
Mam na drift zrobić.
I jeszcze tego fri- i mam Mercedesa Freeza zrobić na drift.
na pewno O! Jak zobaczysz mój driftowóz, to buchniesz ze śmiechu.
No niestety ja, ja muszę mieć taki drift car.
No niestety ja, ja muszę mieć taki drift car.
Wyścigowe oponki.
W ogóle mi ogony z klasy C przeskakują do klasy A.
Aha.
Aha.
Kurde, zaraz po te koła pożyczył.
Mój driftowóz jest mega dziwny.
Mój driftowóz jest mega dziwny.
No mój też.
Bo ja mam Mercedesa, a ty jakie?
Bo ja mam Mercedesa, a ty jakie?
Mieliśmy robić niespodziankę.
Ale, ale z Filipem nie było niespodzianek, więc ty powiedz.
Ja, ja robię garbusa.
Garbusa?
Garbata.
Nie, ty sobie to wybrałeś, a, a losujemy.
A losujemy.
No dobra, ale, ale to następne będę losował, bo ja już go zrobiłem do klasy A. Już tam zaczynam dodawać moc.
Ja mam już S jeden w tym Merolku.
Ja mam już S jeden w tym Merolku.
O!
I S jeden osiemset osiemdziesiąt jeden.
No kupuję.
pięćdziesiąt jeden.
S jeden osiem osiem jeden.
Dobra, zobaczmy, jak będzie driftować.
Dobra, zobaczmy, jak będzie driftował.
Jeszcze musimy na Logana sobie porobić.
Patrzcie, jak ten Merolek driftuje.
Jak ten Merolek driftuje.
I teraz, i teraz pokaż
Ale zarąbiście wygląda, ale zarąbiście za, zaje fajnie driftuje ten mer merolek.
To zależy śmieją z tego.
Rolek.
I, i teraz... I tak wejść do festiwalu.
A dziś to drugi, trzeci mój ulu...
Proszę już do festiwalu.
O! Przypomnę mojego ulubionego driftowoza. O, ty, ty takie coś, to ja patrz na to.
Teraz na.
Ej, ale myślałam, że będzie gorzej na początku.
Czekaj, ja wylosuję kolejne auto, dobra. A jak będziesz na drift, to po prostu...
Czekaj, najpierw chodźmy do strefy driftowej. Chodźmy do strefy driftowej i...
E, jak będziesz na drift, to nie wiem. Dobra, losuję, nie wiem jak.
Będzie nie!
ProTruck! Ej, muszę driftować pod ProTruckiem. Dobrze, ProTruck.
Będzie nie! Musi być!
ProTrucka mam na drift. Ej, jak wylosujemy auto, które mamy...
Nie wtrącaj mi się!
Jak wylosujemy auto, które mamy na drift, to po prostu nim driftujemy. Ja wylosowałem ProTrucka, więc driftuję nim.
Ale najpierw gdzieś zrobię przez do Mercedesa, bo potem zostawię zasady.
Ja cię kiepsko słyszę, lepiej z z cztery nawet.
Słyszę lepiej.
Możesz zobaczyć, jak pięknie driftuję moim ProTruckiem.
Zasady
Mój ProTruck najlepszy.
driftowe!
Mój ProTruck najlepszy driftowóz na świecie.
Wtrącaj mi się!
Ja cię prawie nie słyszę, nie rozumiesz?
Musisz wziąć Mercedesa i idziemy do strefy driftowej z Mercedesem i Gabusem i kto zrobi więcej punktów. Ale musisz najpierw wziąć Mercedesa.
No dobra, tego Sreredesa.
To najpierw czekaj, trzeba się teraz Mercedes, tak?
Tak, bo one w ogóle, to w ogóle nie driftuje. Dobra, ale ja zrobię miliard tysięcy.
Dobra, mam piętnaście, czternaście tysięcy, czternaście tysięcy punktów.
Ty zrobisz tylko tyle?
No tak, a tutaj jest...
Ale gdzie jest ta strefa driftu?
No to jest polu, nie masz jej serio?
No nie mam!
No nie mam. Dobra, nieważne. To jest sprawy.
Dobra, tepnijmy się do jakiejś randomowej strefy.
Randomowej.
Nie no, czekaj. Dobra, ale losuję kolejne auto już.
Ale będziemy... Dobra, ja też losuję.
Dobra, ja też lubię.
Muszę podłączyć.
Dobra, zawracam.
Dobra, zawracam.
O ja!
O ja.
Co masz?
B R Z-kę.
B R Z.
Okej. O nie!
Ale co nie?
Ferrari F czterdzieści mi się wylosowało na drzwi.
A ja mam B R Z-kę.
A ja ten.
Może to już w ogóle nie trzeba dodawać, bo to ma już za dużo mocy.
Ale fajny bodycute!
B R Z ma fajne wody.
Mi się w ogóle nie podoba.
Mi się w ogóle nie podoba.
Czemu?
Bo tak.
Bo tak.
O nie, to czterdzieści nie ma jeszcze driftowego zawieszenia. No, będzie ciężko, będzie ciężko, powiem ci.
Ja mam B R Z-kę.
Ja mam B R Z.
I się cieszę.
O, masz?
I się cieszę.
Nie.
Jak coś, to ja mam B R Z-kę.
Jak coś, to ja mam B R Z.
Okej, a najgorsze jest to, że ja tu nie mam w ogóle prawie żadnej opcji tuningowej.
Aha. Ja mam dobrze, he, he,
Jedynie co mogę zmienić...
Ja mam
he. Prawda?
Dobra, nie śmiej się tak.
Ja mam mega dobrze, że mam B R Z-kę, co nie?
Ja mam
No ja mam słabo, bo ja mam F czterdzieści.
Teraz to ja mogę wygrać w strefie.
Teraz to ja mogę strefie.
No.
Ale robimy strefę, jaką ja wyznaczę, dobra?
Strefę jaką ja wygram.
Okej, tylko muszę być na drodze, to będzie warunek stref, okej?
Okej.
Okej.
Dobra, ale malowane, ale malowanko już e, losujemy, dobra?
Dobra. Ale no wiem, dobra?
Zapomniałem o malowaniu, dzięki, że mi przypomniałeś.
Dobra. Ja losuję.
Dobra. Ja losuję.
Ja też losuję.
Nie wiem, co tu wybrać.
Nie wiem, co tu wybrać.
Dobra, co ja pobrałem? Co ja pobrałem?
Dobra, co wybrałem?
Co ja pobrałem? Co ja pobrałem?
Wybrałem, co ja wybrałem?
Co to? Jakieś czerwone?
Czerwony?
Mielone, mielone, robię
Zielony?
Co ja pobrałem?
sobie mielone.
Co ja pobrałem? Co ja pobrałem? Co ja pobrałem? Co ja pobrałem?
Co to za dziwadło anime mam jakieś?
Masło anime mam jakieś.
Anime masz!
Tak, różową B R Z mam.
Tak. Różową B R Z mam.
Co ja mam? Ja też mam anime!
Ja mam różową B R Z-kę.
Ja mam różową B R Z.
Ja, co ja mam? Ojej!
O Jezu.
O Jezu.
Ej, oceń moją B R Z-kę, jak ona wygląda.
Muszę mieć na złość, muszę mieć na złość, bo znowu mi się pady rozładowują.
Aha.
Patrz, co ja mam, Panza, patrz, co ja mam.
Aha.
A...
A,
Aha, a, a jak oceniasz moje?
aha, a, a jak oceniasz moje?
No fajne, a ty moje?
No...
No.
Gówniane.
Daj strefę driftową jakąś. A tamtą, tamtej możemy zawsze driftować, prawda?
Mhm.
O nie. No ja będę miał ciężko, bo ja mam tu bardzo długie biegi w tym też. Ja muszę driftować praktycznie na jedynce. Przesterowałem już. Na początku ty nie driftowałeś, to teraz ja nie driftuję, prawda?
No ile masz punktów?
No ile? Zaraz. Mi wyszło tylko dwadzieścia osiem tysięcy.
A ja dopiero mam tysiąc.
A co?
No nie fair!
No nie fair.
Bo ty umiesz driftować lepiej ode mnie i to jest nie fair.
Lepiej ode mnie.
No to też się wydaje nie fair, ale...
Dobra, czekajcie widzowie.
Dobra, czekajcie, widzowie.
Proszę widzowie. siedemdziesiąt jeden tysięcy punktów.
siedemdziesiąt jeden tysięcy punktów.
Dobra, losuję kolejne.
Dobra.
Losuję kolejne.
Kolejne.
Serio? Czemu? Czemu mi się musiała ta Isetta wylosować?
Co ci się wylosowało?
Co ci się wyzna?
Serio, Isetta!
A wiesz co mi się zaraz wylosuje? Już czeka.
Tak?
Dobra, na tą stronę nie wiem co.
Jak to wcale nie jest!
A wiesz co ja wylosował? Dobra,
Co wylosowałeś?
Dobra, słuchajcie, nie wiem, dobra, nieważne.
czekaj, nie wiem, dobra, nieważne.
No!
Pamiętasz tego Volkswagena starego do prawdziwego życia?
Prawdziwego życia.
Tak!
To ja go mam!
Najgorsze jest to, że ja w tej Isecie w standardzie mam dziesięć dwadzieścia koni mechanicznych.
A ja pięćdziesiąt.
A ja pięćdziesiąt.
No ja nie mogę, to fajne driftowozy.
To wozy.
Co ja robię ze swoim życiem? Po co ja się zgadzałem?
No widzisz.
No widzisz.
A, a, a jakie, jakie to było najgorsze auto Filipowi?
Eee, wydropiło mu... Kurde, nie pamiętam.
No nie pamiętam.
On wylosował B R Z,
On wylosował B R Z,
No, a najgorsze...
Mercedesa.
Mercedesa.
O,
Nie, nie wiem, nie pamiętam.
Nie wiem, nie pamiętam.
a najgorsze auto to było jakieś dziadostwo. A ja wylosowałem P P.
On prawie wylosował Opela, wiesz?
On prawie wylosował Opela, wiesz?
O ja! Ja! To dobrze go wylosował, prawda?
Ej, czemu Mercedes nie miał, nie miał dystansów i B R Z nie miała dystansów, a ten Volkswagen ma dystansy?
B R Z nie miała dystansów, a ten Volkswagen ma dystansy.
Dobra, mam czterysta dziewięćdziesiąt osiem kilowatów.
A ja mam milion miliardów małych koni.
A ja mam milion miliardów małych.
Uwielbiam napoje ekipy, polecam pandzie.
<laughs> Ale mu siadło dupsko.
<laughs> Ale musiałam dupska.
No co, siadło mu.
No co, siadło.
No coś.
No usiadł, ale chyba, ale już, ale już nie siedzi, więc chyba go boli pupa.
No usiadł, ale chyba, ale już, ale już nie powoli chyba.
Co ja pobrałem, co ja pobrałem, co, co ja pobrałem?
Mogłeś się nie zgadzać.
Mogłeś się nie
pięćset sześćdziesiąt koni.
pięćset sześćdziesiąt
A
Ale ja pobrałem!
losuję, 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 losuję malowano. Dobra, losuję malowano, cicho.
Dobra,
Pamiętaj, musimy zrobić trzydzieści jeden minut trzydzieści sekund. Prawda?
No.
no.
Co ja pobrałem? Coś fioletowego. Co ja pobrałem?
Jak zobaczę.
Ej, skończyłeś już I Z T swoją?
Jak zobaczę. Ja już zrobiłem, ale...
Ja też.
Więc patrz, co ja pobrałem.
Ja też.
Aha. Ej, mój dosyć ładnie driftuje.
I mój dosyć ładnie driftuje.
No, to i ten. Dobra, chodźmy do strefy driftowej.
Ty masz ładnie.
Ty masz rację.
Chodźmy do strefy.
Ty masz, ty masz bardziej łatwie.
Bardziej ładnie.
Ja mam ładniejsze drifty.
Ty masz łatwa, łatwo masz, bo masz I Z T, ona ciągle się wywraca.
To się wywraca.
No.
Nie fair.
Nawet za mną chcę driftować. Dobra, to ja driftował ze wszystkie robię R D. Ale to tak nie. Ojej, ja. Ojej.
Czekajcie.
Czekajcie.
Ale jak patrzę...
R Z przecież miała tylko siedemdziesiąt pięć tysięcy, czy ileś tam.
Miała tylko siedemdziesiąt pięć tysięcy, czy ile to?
A ty?
siedemdziesiąt jeden. Ja miałem sto jeden.
siedemdziesiąt jeden. Ja miałem sto jeden.
Ja miałem pięćdziesiąt dziewięć.
Ej, i Z... Ej, B R Z słabiej driftuje niż ten dziwny Volkswagenik.
No.
Dobra, losuję auto.
Dobra, losuję auto.
Będę miał łatwo!
O! Też mam łatwo.
Świecznik z przodu, napęd na tył. Chevrolet Corvette Z R jeden z dziewięćdziesiątego piątego roku.
A zgadnij, jakie ja mam.
A zgadnij, jakie ja mam.
No powiedz.
B M W M pięć.
B M W M pięć.
Z, dwa ty-, z dwa tysiące trzeciego.
Uuu, ja je mam na Z pięć.
dwa tysiące trzeciego.
Wow. Ja je też mam na drift, ale trochę słabo driftuję, bo mam... Dałem do niej jakiś pierwszy lepszy tuning. Dobra, turbo.
V dziesięć, V osiem.
V dziesięć, V osiem.
Okej. A D dajemy. Fajne silniki, dobra, wybiorę ten dobry, bo mam mniej mocy, dzięki czemu będę mógł mu dodać mu więcej mocy
Dobra, B M W ma dystansy.
i nie będzie tak przesterowywać.
No.
To tylko jedno poszerzenie. A z tyłu aż trzy. Ja na pewno się nie skupiam, bo tu chodzi o driftowanie, nie o wygląd felg, prawda?
No, ale ja chcę, żeby ładnie wyglądał.
Nie wyglądał.
Kurczę, mam mało driftowozów, bo aż niecałe sto na tysiąc. Ale jestem chcę zrobić tak więcej, dlatego zgodziłem się na tę serię.
Ja mam miliard na tysiąc, na tysiąc e, e,
Ja mam miliard sto tysięcy tysiąc
Będzie...
Fordzie.
kurde.
Okej, będzie kilka odcinków z tej serii, prawda?
Piąte. No.
No.
Ciążenie.
Jaką masz klasę?
Jaką masz klasę?
S jeden osiemset jeden, jak nawet nie zacząłem nic w mocy rejestru majstrować.
E, przypomnij, jakie masz auto.
Coś czuję, że...
Przypomnij, jaki masz auto.
Co?
Przypomnij, jakie masz auto.
Przypomnij, jaki masz auto.
S jeden, y, Corvette Z R jeden z dziewięćdziesiątego piątego, która miała trzysta koni w standardzie klasy A.
A no.
Dobra, dam mu. Dam pomocy na maksa.
Ale siad, ale siad chłopek.
Ale siad, ale siad.
Jaką masz klasę?
Dobra, czterysta dziewięćdziesiąt kilowatów.
Mój będzie mieć mega dużo koni.
Mój będzie mieć mega dużo koni.
Okej.
Mój ma tylko dwieście czterdzieści cztery koni. czterysta osiemdziesiąt jeden koni. Hehe.
Koni.
To mój ma więcej, mój ma więcej, bo ja mam czterysta dziewięćdziesiąt kilowatów. Przeliczenie jest
O kurde, zapomniałem malowanko. Dobra, biorę jeszcze raz.
Biorę jeszcze raz.
Jakieś.
Dobra.
Random. Randomowe malowanko.
Randomowy malowany.
Random malowanko.
Random malowany.
Dobra.
Co ja wybrałem? Co ja wybrałem?
Dobra.
Co ja wybrałem?
Pyk, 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 pyk.
Miałem zamknięte oczy. Coś innego.
A ja pobrałem M, M-Power Motors.
M-Power Motors.
Tak, to czerwono-białe. Biało-czerwono mało
Polskę masz.
Polskę masz.
Tak. No, to czerwono, znaczy pomarańczowo-czerwone mam. Nie biało-czerwone, tylko pomarańczowo-czerwone. E, biało-pomarańczowo. Ej, dobra, Lamborghini. Dawaj prosto. Ja już lecę. Ja już lecę na strefę.
Ciekawe ile zrobi.
Ciekawe ile zrobi.
No, ja tam strefę.
Więc kolejna tura ostatnia.
Więc kolejna tura ostatnia.
Dobra, ja...
Dobra, ja...
Ja nie wiem teraz co wylosuję.
Ja nie wiem teraz co wylosuję.
To będzie dobry drift. Datsun mi się wylosował X D.
A mi ten, a mi ten elektryczny sportowy mer, a sportowy Volkswagen.
A sportowy Volkswagen.
Ja mi się wylosował
Turn around when it is safe to do so.
A mam Datsuna, więc wziąłem tego Datsuna, tego standardowego białego.
Zapomniałem, że ja tego e, Volkswagena...
Zapomniałem, że ja tego yy, Volkswagena, a mogę jeszcze raz, bo każdy ma dwie szanse.
A mogę jeszcze raz? Bo każdy ma dwie szanse.
No ale zapomniałem, mogłem nawet niestety wylosować drugą szansę, prawda?
No.
No.
Nie wiem, co ja robię, ale losuję.
Nie wiem, co ja robię, ale losy.
Dobra, ja już jestem na optymalnym.
Czekaj.
Czekaj.
Pomieszało mi się. Dobra, jeszcze raz.
Pomyślałem się, dobra, jeszcze raz.
Skyline!
Czemu Datsun ma podyki?
Skyline'a mam.
Okej.
Turn around.
A to nie daje, to ja musimy. Jakiś nie turbo rally, to coś. O.
Akurones Dicia alabala.
Tunes, ja ala bala.
Skyline'a mam, więc no może być fajnie.
Nie?
Mam Skyline'a, więc może być fajnie.
Skyline'a, więc może być fajnie.
Ja mam Datsuna, a Datsuna mi się kojarzy właśnie z driftami.
Ale fajne ma ten
Więc będzie fajnie.
Ma ten zmianki.
zmianki i ten Skyline.
Będzie fajnie.
To wiem, to wiem, będzie fajnie, fajnie je.
Fajnie, fajnie je.
Aha, bo mi Datsuna będzie zainteresował dwieście czterdzieści. Nie, za mało, za mało, za mało.
Ale mój Nissan dziwnie wygląda trochę, ale D tam.
Tam dziwnie wygląda. Ale D.
Ja mam Datsuna, a Datsuna Nissany. A Nissany mi się kojarzą z driftem, a Datsun mi się kojarzy z Nissanem, więc no.
Fajne felgi ma mój Nissan.
Dziwne. I prawda? Miałem D dwieście dziewięć, a mam A czterdzieści sześć.
A ja mam A siedemset osiemdziesiąt cztery.
A ja mam A siedemset osiemdziesiąt cztery.
Ja mam S jeden już prawie.
Ja mam S jeden już prawie.
Dobra, ja jestem ciekawy, jak się wylosuje.
S jeden osiemset osiemnaście.
S jeden osiemnaście.